Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z horoskopem, przesłaniem na grudzień dla znaków żywiołu powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. Także już rozpoczynam, nie przedłużając. Powiedzcie karty, czego mogą spodziewać się bliźnięta w miesiącu grudniu. Jakie przesłanie macie dla bliźniąt na miesiąc grudzień? Przesłanie dla bliźniąt na miesiąc grudzień. Przesłanie dla bliźniąt na miesiąc grudzień. Bliźnięta i miesiąc grudzień. Bliźnięta i miesiąc grudzień. No moje drogie bliźnięta, powiem Wam, że tutaj miesiąc bardzo, bardzo ciekawy, bardzo też pozytywny uważam. Karty mówią, że we wszelkich sprawach urzędowych będzie Wam przyświecać szczęśliwa gwiazda, czyli jeżeli macie jakieś sprawy może sądowe, może urzędowe, może związane z pracą, w każdym razie gdzie ważne są formalności, to te sprawy zostaną tutaj pozytywnie w miesiącu grudniu rozwiązane. Ja bym nawet powiedziała, że nie za Waszą przyczyną, za Waszym staraniem, tylko za takim tak zwanym łutem, łut losu, tak, łut szczęścia, coś w ten deseń, czyli niezależnie może do końca od Was, po prostu coś się pozytywnie samo z siebie potoczy, zakończy. Jeżeli planujecie, bliźnięta, jakieś nowe przedsięwzięcia, no to niestety tutaj całkiem nowe, to niestety tutaj będziecie musiały uzbroić się w cierpliwość, bo one jakby nie ruszą w tym miesiącu grudniu jeszcze do przodu, nie ma tutaj realizacji, jest czas, czas oczekiwania, czyli może trzeba będzie poczekać właśnie z realizacją nowych planów do nowego roku. Dobra wiadomość też, jeśli chodzi o uczucia, bo karta pokazuje tutaj, karta dwóch kielichów mówi właśnie o spotkaniu, poznaniu, może, może już znacie tą osobę, może to być też nowa osoba, właśnie takiej bratniej duszy, dobre, dobre porozumienie między Wami. Nie mówię, że to będzie jakaś wielka miłość, bo tutaj karty, karty jeszcze o tym nie mówią, czyli to jest nie wiadomo jak dalej ta wiadomość w co się przerodzi, czy pozostaje, pozostanie tylko na etapie takiego zauroczenia, przyjaźni, czy też może będzie z tego jakiś trwały, trwały związek na lata. O tym karty nie mówią, aczkolwiek jest to znajomość, która bardzo rokuje bardzo, bardzo dobrze. Także moje drogie bliźnięta, całkiem udany, bym powiedziała, miesiąc grudzień dla Was się tutaj szykuje. No i to tyle. Teraz przejdźmy do wagi. Karty, jakie macie przesłanie dla wagi na miesiąc grudzień. Waga i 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 miesiąc grudzień. Waga, miesiąc grudzień. Moje drogie wagi, moje drogie wagi. W centralnym punkcie rozkładu tutaj króluje karta, karta diabła, karta mówiąca o tym, yy, karta mówiąca o niskich właśnie popędach, jakichś tutaj niskich pobudkach, czyli seks, obżarstwo, nie wiem, hazard i te właśnie niskie takie przyziemne, bym powiedziała, instynkty, to właśnie obrazuje ta karta. Jako ostrzeżenie jest to karta, aby się tym instynktom, moje drogie wagi, nie poddawać, czyli nie ulegać, bo możecie wylądować tak jak ten mężczyzna w klatce, może to się skończyć źle, jakimś tutaj, powiedziałabym nawet zniewoleniem, czyli byłabym daleko od, daleko od towarzystwa, gdzie właśnie może towarzystwo, które uprawia jakiś hazard, gry karciane, nie wiem, chodzi do kasyna, czy też często sobie drinkuje. No to ja bym tutaj, drogie wagi, jakoś od tego towarzystwa raczej unikała, unikała tego typu ludzi właśnie, żeby, żeby nie popaść w jakieś nałogi, a później, żeby tego nie żałować, żeby nie wyjść dosłownie jak Zabłocki na mydle. Poza tym, moje drogie wagi, to było jako karta, jako ostrzeżenie oczywiście. Co jeszcze tutaj, moi drodzy, mamy? Karta Asa mówi o dobrym czasie, jeśli chodzi o grudzień. Dobry czas na naukę, na zdawanie wszelkich egzaminów. Jeżeli Jeżeli takie macie w planach, albo jeżeli na przykład musicie się zapisać na egzamin, to radziłabym nie czekać do stycznia, tylko właśnie w grudniu, jeżeli będzie taka możliwość, to właśnie ten, na taki egzamin się zapisać, zdać, bo jest tutaj dla Was powodzenie w tym kierunku pokazane. Co jeszcze, drogie, drogie wagi, mogę powiedzieć, że na pewno tutaj nie zabraknie Wam w miesiącu grudniu ani, ani pieniędzy, ani dobrego towarzystwa. Tak, tylko trzeba uważać, tak jak powiedziałam wcześniej, w towarzystwa, w jakim się, w jakim się towarzystwie obracacie. Ale w każdym razie na samotność tutaj nie będziecie, nie będziecie cierpiały na pewno. Tym się nie przejmujcie, bo jesteście osobami lubianymi, pożądanymi w towarzystwie, więc samotność na pewno w grudniu Wam nie grozi. No i to tyle, drogie wagi. Teraz przejdę do wodnika. Wodnik. Co też karty szykujecie dla wodnika w miesiącu grudniu? Miesiąc grudzień i wodnik. Miesiąc grudzień i wodnik. Wodnik i miesiąc grudzień. Wodnik i miesiąc grudzień. Wodnik i miesiąc grudzień. No, drogie wodniki, ja powiem Wam, że ze wszystkich tutaj jedenastu czytań dla jedenastu znaków zodiaku chyba Wasz rozkład jest najlepszy, jeśli chodzi o czytanie na grudzień. Bo tutaj karty pokazują i poznanie, spotkanie bratniej duszy, co miały poprzednio też wagi albo bliźnięta. W każdym razie jest dla Was i spotkanie bratniej duszy, osoby, z którą tutaj będziecie miały dobre porozumienie, może też wyjść z tego jakiś związek, relacja na przyszłość. Będziecie pożądane w towarzystwie, widać zaproszenia na jakieś wspólne zabawy. We wszelkich przedsięwzięciach, których się podejmiecie, karta tutaj centralna, karta Słońca wróży Wam powodzenie, więc jakby nie ma tutaj żadnych przeszkód nie do pokonania, a w zasadzie karty nie pokazują żadnych przeszkód, więc nie ma przeszkód do pokonania, bo ich po prostu nie będzie. I, i co mogę powiedzieć?
Tu kolejne spotkania towarzyskie, może już tutaj bardziej takie rodzinne, bo to było takie bardziej imprezowe, a tutaj powiedziałabym spotkanie właśnie w gronie rodzinnym. No i co? No i to tyle byłoby takie streszczenie z tych pięciu kart, jeśli chodzi o miesiąc grudzień. Także powiem Wam, że dużo przyjaznych, życzliwych ludzi wokół Was będzie w tym miesiącu grudniu gdzieś tam się pojawiało. Na pewno będziecie wodniki mogły liczyć na dobre towarzystwo, będziecie mogły liczyć na łut szczęścia, na to, że plany, które sobie zaplanujecie, plany, które zaplanujecie, masło maślane. Tutaj karta wróży Wam powodzenie. Nawet powiem Wam, że nie będziecie musiały jakoś bardzo wybitnie się starać, żeby coś zrealizować, po prostu pójdzie Wam o tak jak pstryknięcie, pstryknięcie palców. No i też fajna karta, jeśli chodzi o uczucia, karta rokująca, może osoba, którą znacie, poznacie, znaczy znacie, może znacie z widzenia, znacie mało, jest szansa na poznanie tej osoby bliżej, co się może rozwinąć właśnie w uczucia, w relacje. No tutaj karty nie mówią jeszcze, czy to będzie związek do grobowej deski na lata całe, aczkolwiek karta rokuje bardzo dobrze na rozwój bliskiej znajomości. No to tyle, moje drogie wodniki. Bardzo krótkie to czytanie było, ale też czytanie było dosyć ogólne. I co? Także miesiąc, ten rok, miesiąc grudzień zakończycie, uważam, bardzo, bardzo pozytywnie. No i to tyle. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, udanej końcówki roku i zapraszam oczywiście do porad indywidualnych oraz do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.